Dostaliśmy zdjęcia zestawów LEGO Star Wars na 2026 rok. Zaczynamy od ścigacza Mando, około 40-50 zł za 58 elementów. W zestawie znajdziemy dwie minifigurki. Wcześniej zakładano, że w tym zestawie pojawi się Mando z UCS-a, ale jednak tak się nie stanie. Kolejny ścigacz, tym razem ścigacz Cobb Vantha oraz Cad Bane'a, około 140-150 zł za 207 elementów. Dla samych figurek warto kupić Cobb Vanth, który debiutuje w LEGO Star Wars. Pamiętajcie, że zestawy trafią do szerokiej dystrybucji, co oznacza, że z czasem ich cena spadnie. Zestaw w nawiązaniu do Grogu, właściwie nie wiem, jak go nazwać, około 90 zł, 107 elementów i właściwie jest to zestaw do przemilczenia 4+, więc szczerze mówiąc nie wiem, co miałbym więcej o nim powiedzieć. Po prostu zwykły zestaw raczej dla młodszych fanów LEGO. Moim zdaniem najgorszy zestaw ze styczniowej fali, mech Shock Troopera, uważam, że totalnie nie jest wart zakupu, ponieważ Shock Troopera znajdziecie dużo taniej i zresztą jego często można było spotkać w gazetkach. Około 70 zł za 151 elementów, 6+ i właściwie kolejny zestaw do przemilczenia. Ostatni zestaw w tym odcinku, Battle Pack, gdzie znajdziemy nowe minifigurki Mando, które wyglądają świetnie. Pojawią się również klony Ahsoki. Właściwie jest to bardzo dobry zestaw, uważam, że drugi najlepszy ze styczniowej fali. Pierwszy byłby pojedynek Cad Bane'a z Cobb Vantem. Około 90-100 zł za 116 elementów i 4 minifigurki. Właściwie wszystkie te zestawy, które dzisiaj pokazałem, są tylko pod figurki, ponieważ budowle to tak zwane zapychacze. Natomiast ja oceniam na siódemkę pod względem figurek, natomiast jeżeli chodzi o budowlę, to taką piątkę, no bo większość jest po prostu zwyczajna.